Cywilizacja europejska upada pod coraz większą presją, napływem tych migrantów.
Nielegalne przekroczenie granicy Unii Europejskiej, Polski, Francji, Hiszpanii to jest przestępstwo zagrożone karą więzienia. To jest inwazja na poziomie Czyngis-Chana. W tej chwili na tej wyspie Włochów jest mniej niż tych imigrantów, tych najeźdźców, którzy przyszli.
Podstawową rzeczą, która powinna się wydarzyć, to natychmiastowe odsyłanie do miejsc, z którego przebywają.
No to wysyłamy tam nasze statki patrolowe, jak coś płynie, zaczynamy strzelać w wodę.
Chciałem o sprawę Bidena zapytać, bo poza tym, że on śpi albo nie kontaktuje, to jeszcze stał się też przedmiotem impeachmentu.
W Wietnamie poniżył Ameryka kilkukrotnie, między innymi w momencie, kiedy powiedział do zebranych delegatów: nie wiem jak wy, ale ja idę spać. I to było w środku dnia. I to nie był dowcip, tylko po prostu nie wiem jak wy, ale ja idę spać.
Ale to brzmi jak dowcip, no przepraszam, nie mogę się powstrzymać, no.